Nowy rok nadszedł. Trzeba w końcu zacząć ten projekt Supra MK3. Silnik tutaj nie domaga. Ostatni cylinder stracił kompresję. Silnik to jest 7 MGTE turbo. I zobaczymy, jeszcze nie mam pomysłu. Albo go będę naprawiał, albo 2JZ wrzucę. Także no zobaczymy w ogóle, co z nim jest nie tak. Skrzynia już wyjęta. Zostało mi parę przewodów tu od góry poodpinać. I wyjeżdżamy tym silnikiem. Sytuacja na ten moment taka, że mniej więcej... O, ja tu jeszcze ten przewód muszę odpiąć, kurde. Tutaj mam odpięte już od wody. Tam mam odpięte od wody. Tu była trochę walka z tym od wspomagania, bo się tamten gruby na 27 klucz całe odkręcało. Nie chciało puścić, ale w końcu się udało. Także przewód uwolniony. Tu kostki uwolnione. Jeszcze zostało tak, ten przewód od turbiny tu idzie. Bardzo ciężki dostęp i on idzie tutaj dołem. Tam. Jeszcze tu jest przykręcany do karoseli, czyli może uda mi się tę gumę tutaj odkręcić. I dzięki temu się uda może wyjąć ten silnik do góry. Mało tego, to jeszcze najgorzej mam z tej strony. Bo tak, klimatyzacja, odpięte przewody, tu cała wiązka odpięta, silnik od ramy. Została jeszcze masa na dole, ale tak silnik uniosę do góry, to będzie lepszy dostęp. No i najgorsze w tym momencie jest to, cała ta wiązka, co idzie do komputera przez ścianę grudziową. No i trzeba się dostać od środka jakoś tam, odkręcić wszystko i od komputera jakoś odpiąć ten kabel i go tutaj wypchnąć. Tu już ktoś kiedyś coś grzebał, jest guma pęknięta, ta osłonowa. Ale na ten moment to jeszcze tylko ten przewód, tutaj ten, to nawet teraz, kurczę, nawet go ściągnę. O. Tu mam te podciśnienia uwolnione. Wszystko tu jest uwolnione. Tu jeszcze jest od rozrusznika, ale może rozrusznik cały wyjmę. Tylko no, trzeba unieść silnika, żeby go unieść. To ta wiązka od komputera jeszcze, na chwila walki. I albo jeszcze dzisiaj wyjedzie, choć już zbliża się 11 w nocy, albo wyjedzie następnego dnia. Schowek mam wyjęty. Dwie śrubki tu od dołu. Teraz zaczynam odkręcać ten plasticzek. No i tu jest cały ten komputer w tych plastikach. Nie wiem, czy bez tej ściągania deski się tu dostanę, czy nie. Miejmy nadzieję, bo nie chciałbym tego wszystkiego odkręcać stąd. Dobrze byłoby się to jakoś tutaj w miarę dało odkręcić. No zobaczymy, jak to pójdzie.
No i sytuacja na ten moment wygląda tak. Teraz trzeba znaleźć tę wiązkę, gdzie ona tam jest schowana. Miejmy nadzieję, że jak to odkręcę, znaczy odkręcę, no tak, tu śrubki są. Miejmy nadzieję, że gdzieś się dostanę tego komputera tutaj. Jest gdzieś na prost tutaj. Wchodzi w to miejsce gdzieś tam, ale ciasto. Tu jest coś Toyota. Nie, to nie. Z reguły komputery są w tych plastikach tam. No i o dziwo się okazuje, że komputer silnika jest tutaj podwieszony. Pytanie tylko, czy ja się tam dostanę, żeby tam jakoś przejść, bo tu jeszcze następne kostki jakieś są. Nie wiem, czy to wyjdzie tędy w ogóle. Bez odkręcania tych wszystkich plastików białych. No i jest załatwione. Ogólnie myślałem, że będzie dużo gorzej, ale jakoś to wszystko poszło. W miarę do tych kostek dostęp. W Lexusie jak odkręcałem z 2JZ, to kurde, te plastiki wszystkie musiałem wywalić. Teraz pytanie jeszcze, czy to mi tak będzie chciało z tymi kostkami przejść przez ten mały otwór tam. Miejmy nadzieję, że to jakoś tam pójdzie. Choć kurde, we dwóch byłoby lepiej, ale dzisiaj jestem sam. Późna godzina. Muszę przyznać, że jakoś to idzie. Mamy go. Mamy go. Szkoda, że nie jak w BMW, że komputer tu na wierzchu jest, odpina się i po sprawie. Dobra, wszystko tu odpięte. Jeszcze tylko ten rozrusznik i masa, ale no co, trzeba zapinać haki i do góry ten silnik. Tu mam jeden haczyk, a gdzie jest drugi? Gdzieś tu z tyłu musi być. Tylko ja go nie widzę gdzieś. No nie widzę tego haka. Nie powinien być gdzieś tu przykręcony z tyłu? Tak coś mi się tak kojarzy. No nie widzę go w ogóle tu. No i za co to podnieść? Żeby nic nie urwać. No to próbuję. Haki zapięte, tu śrubę wkręciłem. Mam nadzieję, że wytrzyma. Zobaczymy, czy pójdzie. Chwila prawdy. Powoli się unosi. Przechylił się silnik, woda się jeszcze wylewa gdzieś tam z bloku. Ale elegancko idzie.
Tu już jest szczelina. Przewody. Tu jeszcze właśnie jest tak. Teraz mam tą masę na wierzchu. Może ją zaraz odkręcę. Jeszcze ciutkę wyżej dam. Będzie łatwiej. Klimat ładnie puściła. Tylko ten rozrusznik tutaj został. Ja nie wiem, czy po prostu zaraz go nie wyjmę razem z tymi kablami i tu na bok nie położę. I powinno być git. Tu już wszystko mija. Buja się ładnie. Tam przewód paliwowy odkręcony. No na razie nic go tu nie trzyma, oprócz tego kabla jednego. No i elegancko masa odkręcona, śrubka na miejsce. To już tu wszystko mamy, nic tu nie blokuje. Cała strona luźna. Tu już mi kurde wiatrak dochodzi do przodu. Miejmy nadzieję, że podniosę to na tyle, żeby minęło. No i jakiś olej tu się jeszcze sączy skądś. Nie wiem, skąd to leci. I ze wspomagania, albo skądś, albo z miski, może nie, z miski spuszczałem chyba. Już nie pamiętam. Tu jeszcze kabel jeden rozpiąłem, bo tutaj był. No i oczywiście ten przewód jeden od wspomagania tu jeszcze było podłączone. No i poza tym już wszystko rozpięte. Ładnie idzie. Już wychodzi, także myślę, że powinno być git. Operacja zakończona sukcesem. Elegancko silniczek wyszedł. Troszkę tam oleju mi wyleciało przez jedną śrubkę. Z tego, co się okazuje, zapomniałem z miski zlać olej. I tam, gdzie ma podłączone te przewody do chłodnicy, żeby studziło olej, no niestety tą śrubką z otworami wypłynął sobie olej. Skrzynia tam oryginalna. Jeszcze nie wiem, czy będę zostawał przy tym, czy wleci manual, czy 8 HP. Na 8 HP teraz nie będzie czasu za bardzo. Tak więc jeszcze się zastanawiam, czy zostawić tą skrzynię oryginalną, czy dać tego manuala. I pytanie, czy robić ten silnik, a czy od razu 2JZ wkładać, się nie pierdzielić z niczym. Także mam takie jeszcze dywagania, rozmyślania nad tym, co tu dalej zrobić, czy go w ogóle remontować, bo już pokupiłem tam kiedyś uszczelki, różne pierdoły do tego silnika. Tylko że no jako baza to nie jest zbyt wytrzymały silnik. Tu kiedyś gryzonie się dostały kiedyś w aucie. Jak stało sobie, to tam mi podgryzł przewód jeden od świecy, no i ten to całkowicie odgryzł. Także całkiem inny jest taki założony profilaktycznie. I na tym jeździła, dopóki nie straciła kompresji. Właśnie na tym ostatnim cylindrze nie ma kompresji. Także tu się coś stało.
A dzisiaj to tyle, a więc widzimy się w kolejnym odcinku.